Dzień dobry, dzień dobry Państwu, proszę Państwa, w kolejnym wydaniu Dyżurnego Satyryka Kraju. Na szczęście nie wita pan, Państwa dyżurny satyryk kraju, tylko taka cudna parka. Pani Małgosia, jaka Pani podobna jest do Pani Fajkowskiej, <laughs> a ja do Pana Radziszewskiego. Kiedyś taka była cudna parka w telewizorze, zrobiła ogromną karierę. Proszę Państwa, to już jest stały skład. Teraz my będziemy prowadzić programy Dyżurnego Satyryka Kraju. A gdzie to się wyniósł nasz dyżurny satyryk kraju, Pani Małgosiu?
Do Hiszpanii.
Ach, do Hiszpanii pojechał, tak? A to ładnie to tak. Proszę Państwa, rolnicy obchodzą dożynki. Pan prezydent pojechał oglądać wystawę rolniczą na Służewcu. Pan premier mu pokazywał dorodne buchaje, takie śliczne dynie, jabłka ogromne. I tu patriotyczny obowiązek jest tu być, tu teraz w kraju i kupować plody rolne, jabłka, grusze, śliwy, a nie jeździć gdzieś po Hiszpaniach i kupować hiszpańskie pomarańcze, nasze ciężko zarobione pieniądze wydawać. Prawda, pani Małgosiu? A pani też tam była podobno w tej Hiszpanii.
Dokładnie. Właśnie wróciłam.
Tak. A podobno tam w Hiszpanii, jak jest napisane Juan, to się czyta Juan.
Tak jest, jak jest napisane Jawea, to czyta się Hawea i tam właśnie jest dyżurny satyryk kraju.
Aha, a jak się pisze Julio, to się czyta Julio. <laughs> I to jest bardzo niebezpieczne dla speakera, jak ma zapowiedzieć Julia Cortazara na przykład.
Dokładnie.
Proszę Państwa, proszę Państwa, a, pań, a ten narzeczony z panią też był w tej Hiszpanii?
Był oczywiście.
Tak? I wrócił? A bodaj się Berlin spalił.
Wrócił.
Proszę Państwa, łączymy się z Hiszpanią. Halo, halo, panie Tadku, właściwe miejsce dla właściwego człowieka, miejsce <laughs> dyżurnych satyryków kraju jest pod palmą. Halo, już widzimy pana, bardzo pięknie pan tam się porusza, swobodnie, swobodnie w tej nowej kulturze śródziemnomorskiej. No ładnie, ładnie, panie Tadku, ale brnie pan w tym piachu, brnie pan. Widzimy, widzimy, proszę Państwa, łączymy się, halo, halo. Panie Tadku, jaka pogoda? Jaka pogoda? Czy ten satelita to słyszy nas, pani Małgosiu, jak pani słyszy? Jaka tam pogoda, panie Tadku? Ja tak mówię trochę do satelity. Pogoda! U nas grzyby już, halo, dzieci poszły do szkoły.
Halo, halo, tak, widzę was, widzę, słyszę tak sobie, bo tu jednak szumi morze, jest to jednak plaża. No ale Hiszpania, Hiszpania, palmy za nami.
I jest, no jak jest, no.
Panie Tadku, czy pan słyszał, kochany, co tu się u nas dzieje? Proszę pana, z takiego regionu Królewca, to teraz się nazywa Kaliningrad, delegacja, proszę pana, Ministerstwa tej Komunikacji przejechała przez granicę, jest afera, nielegalnie wjechali do własnego kraju. Proszę pana, tu są takie rzeczy. Co pan tam, czy pan, jak pan żyje bez tych naszych wiadomości, proszę pana, tu się co chwilę coś dzieje, a to się premier pokazał w czapeczce, tam coś było napisane, a to, proszę pana, ta y, opozycja mówi, że ona jest za tym, żeby sklepy były nasze, a nie wasze i takie różne cuda. Jak, pani Małgosiu, może pani zapyta dyżurnego satyryka kraju, jak się czuje bez wiadomości z kraju? Halo, o, już.
No jeśli chodzi o wiadomości z kraju, to rzeczywiście brak tu jest zupełnie. Ja pierwszy tydzień nie mogłem wytrzymać. Normalny mój tryb dnia pan zna w końcu, nie panie Januszu? Budzę się rano, pierwsze co od razu wiadomości, sygnał dnia, ósma trzydzieści, pierwsze wiadomości w telewizji. Potem kupuję gazety, przeoglądam, za piętnaście każdej godziny w jednym radio, potem za piętnaście, za pięć w drugim radio. O pełnej godzinie to we wszystkich radiach wiadomości przeskakuję, prawda? Gazety przeczytam, tygodniki przeczytam, dziewiętnasta trzydzieści, ach, już, to już jest deser, już wszystko jest przemielone, wiadomo co się zdarzyło, no i puls dnia na koniec. Bez pulsu dnia normalnie w kraju ja bym nie zasnął. Oni mi wszystko tam wytłumaczą, powiedzą, o co chodzi, dlaczego jest tak, a nie inaczej, kto jest porządny, a kto nie. I od paru lat zawsze wiadomo, że ci porządni tam występują. Czasami te zołzy, te inne też wystąpią, ale ja już wtedy wiem i spokojnie zasypiam. Pierwszy tydzień to miałem przebudzenia straszne, bo to się budzę w nocy, a, bo człowiek nie wie, o co chodzi, bo nie został generalnie rzecz biorąc poinformowany. Ale po tygodniu już spokojnie. Po tygodniu ja się budzę, tam gdzie mi tam, a co tam, rada nie włącza, bo po hiszpańsku to ja nic nie umiem. Muszę Państwu powiedzieć, że należy spróbować przez tydzień żadnej pracy, żadnej wiadomości i po tygodniu człowiek już czas chodzi normalny, już się nie denerwuje. Tu w Hiszpanii oni się w ogóle polityką nie interesują. Oni wiedzą, że mają króla, a reszta tam, jak się minister nazywa jakiś w życiu, a jeszcze spraw wewnętrznych, czy, czy handlu zagranicznego, ich to nie obchodzi.
Ach, panie Tadku, tu u nas jest jeszcze wesele, proszę pana, my tu mamy lepiej, jak pan tam wyjechał i nie wie pan, jak się tam minister handlu nazywa, bo tam kiełbasy pełno jest w sklepie. U nas jest ciekawiej, po rekonstrukcji rządu, proszę pana, wyjdzie pan na ulicę i spyta pan, co robi teraz Glenn Miller, ten Leszek Miller, <laughs> czy on jest od spraw wewnętrznych, czy jest od U R M u, to ludzkość jest tak zbałamucona, że nie wie, proszę pana, czy koalicja rządzi, czy opozycja, kto jest w pałacu prezydenckim, a kto w Belwederze. Do dziś, proszę pana, mówią, że prezydent w Belwederze, a tam nie wiadomo, czy jest Belweder, to jest pałac. Pałac, proszę pana, i wart pałac, paca, a pac palaca. I pan tam długo siedzi, my tu się bardzo dobrze z panią Małgosią, wie pan, komponujemy w, w obrazie.
Jesteśmy w centrum miasteczka, które nazywa się Javea.
I w miejscowości Javea odbywają się takie różne festyny. Społeczeństwo tu się bawi i właśnie ciekawe, co bawi Hiszpanów. Hiszpanów bawią bardzo ciekawe rzeczy. Otóż taki Hiszpan potrafi dwie, dwa, trzy dni siedzieć i patrzeć, jak byk lata po mieście. Po prostu. Tutaj w tym miejscu się znajduje. Jeszcze parę dni temu były kraty. Znaczy nie, żeby jakieś więzienie, broń Boże, tylko kraty są tak urządzone, że człowiek przez kratę się przeciśnie, natomiast byk jest szerszy i byk nie przejdzie przez kratę. I co robi człowiek? Człowiek wychodzi, drażni byka w różny sposób, najczęściej pokazując czerwone. Właśnie tutejszy byk reaguje na czerwone bardzo. Może dlatego jest tak bliski Polakom, obecnie współczesnym Polakom oczywiście, że on leci na to czerwone i człowiek ucieka za kratę i byk wali łbem w kratę.
Ty Juan Karol, jakie byki. Pani Małgosiu, yy, panie Tadku, panie Tadku, ja panu coś powiem. U nas na Służewcu, prawda, pani Małgosiu, jak była wystawa osiągnięć rolnictwa naszego, to takie byki były, że przy nich pan minister Soska wyglądał jak, <laughs> aż się wstydzę powiedzieć, jak, jak owca. No już tak enigmatycznie powiem. A kto to przysłał te byki, te, ten film?
Przysłał je pan Robert Pawłowski z Warszawy. I jemu właśnie przyznajemy naszą nagrodę w postaci roweru górskiego ufundowaną przez firmę Italbike Poland.
A tu przyznajemy, to ja też miałem, że ja to niby przyznaję. Ja bardzo przepraszam, pani Małgosia przyznaje, a ja nie przyznaję, bo ja uważam, że też taki rower powinienem dostać.
Tak.
Nie, nie mam takiego roweru i dlaczego ja nie dostałem takiego roweru?
Bo pan nie przysłał równie ciekawej kasety.
Tak, bo pani mnie nie zabrała do Hiszpanii, żebym...
Tak państwo widzą, tutaj przechodzą różni lu- Panie Janku, po, panie, proszę państwa, ja nie wiem, czy przepraszam, signor, signor Juan, signor Juan?
Juan. To pan mnie poznał?
Proszę państwa, no ja, nasz dyżurny prawnik, pan Jan Płócienniczak, już pana nie było dwa dni, dwa tygodnie w naszym barku, e, dzwoniłem do pana, pana w domu nie ma. Co pan e, tu porabia?
Ja jestem przerażony tym, że pan mnie rozpozna, proszę pana, bo przecież ja tyle pracy w to włożyłem, żeby być nierozpoznawalnym, proszę pana. Zapuściłem brodę, jak pan widzi. Yy, uzębienie zmieniłem, proszę pana. Okulary specjalne, takie odblaskowe założyłem, czapkę, niewidkę. A pan mnie rozpoznał? Tragedia.
No, no wie pan, no ja pana znam, tyle lat się znamy, więc wie pan, po samym chodzie pana poznam.
Na nie trzeba zauważył, że jakoś tykam teraz na inną nogę.
No aż takiej pamięci nie mam, no, którą pan miał uszkodzoną nogę, no.
Rozumiem. No to moja misja jest pod znakiem zapytania, proszę pana, powodzenia mojej misji.
No ale to tylko ja tak pana dobrze znam, ale myślę, że więcej osób pana nie rozpozna, tym bardziej, że nie, nie, nie za wiele osób tutaj e, zna Polski.
No proszę pana, rzeczywiście polskiego tutaj nie znają, ale ja przyjechałem tutaj spełnić misję, proszę pana, na zlecenie jednego z tygodników polskich. I w związku z tym, że przebywa tutaj kilku posłów i senatorów z koalicji, ma być jeszcze jeden minister.
I te...
I pan ma za zadanie ich... Yy,
No, rozpracować, powiedziałbym tak najkrócej mówiąc.
myśli pan, że mają tu spotkania z agentami obcego wywiadu, czy coś?
No tego jeszcze nie wiem, proszę pana, bo jeszcze tego nie potwierdziłem, natomiast no, muszę naprawić to, co moi byli koledzy spaprali rok temu. Wprawdzie no. nie tutaj, a na Majorce, no, ale też Hiszpania w końcu, Majorka.
No właśnie, dlaczego tak e, lgniecie państwo w służby specjalne? No, no pan, z tego co wiem, na zlecenie
Ja na zlecenie tygodnika. Polskie, polskiego.
którego tygodnika?
Jednego z polskich tygodników, popularnych bardzo.
Aha, rozumiem. Czyli dlaczego akurat do Hiszpanii?
No bo tu, proszę pana, Hiszpanie w ogóle nie znają języka polskiego, a rozmowy toczą się na ogół w miejscach publicznych, to znaczy w restauracjach, w barach, yy, niestety w atmosferze przepojonym, przepojonej alkoholem. Stąd może mój taki zmęczony wygląd, bo żeby się nie wyróżniać, muszę ja spożywać, a jak pan wie, bardzo tego nie lubię.
No ale szczerze powiem, widać to po panu, że pan jednak no, jest pan po wczorajszym.
No, że zmęczony, tak. No jestem po wczorajszym, proszę pana, do trzeciej w nocy trwały rozmowy naszych koalicjantów. No i żeby to wszystko usłyszeć, widzi pan, jestem wyposażony, mam tutaj nasłuch, yy, mam do rejestracji wydarzeń kamerę, wideo, proszę pana, super V H S. No jakby rozmowa odbyła się gdzieś dalej, na przykład na plaży, to mam w tej sprawie lornetkę, mogę pokazać piękną lornetkę, proszę pana, o. No i to wszystko służy do śledzenia tych moich podopiecznych.
Widzę, dobra, radziecka ronet.
Radziecka, tak. No radzieckie są bardzo dobre lornetki, proszę pana. Szkła niemieckie.
Panie Janku, z tego szpiegowania daj pan spokój z tym. U nas, proszę pana, w telewizji woroniczej pokazali film, że szpieg, proszę pana, był bez matury. A, i to on miał, proszę pana, takie, że o Jezu, ta, ta pana kamera. Jeden pożytek z tego, drogi panie Janku, że pan się tego wina napije przy przysłuchiwaniu tej, tej koalicji, która już nie wiadomo, czy na następny sezon będzie koalicja. No to, a panie Janku, niech pan pamięta, że byk po hiszpańsku to jest toro. No, a po y, japońsku tora, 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 to pan taki widział film, nie? To od tego się zaczęło. No to niech pan wraca do kraju, my tu na pana czekamy z jabłcokiem.
W tym nastroju żegnam was. Może za tydzień już w kraju, już w studio państwa przywitam. Chyba dłużej tu nie wytrzymam, bo jak tu żyć bez codziennej porcji informacji.
Do widzenia, do widzenia, panie Tadku. Niech pan tam pod tej palmy szybko ucieka, bo się ludzie z pana śmieją, że pan pod palmą, to ja powinien być pod palmą. Tak niektórzy mówią. Pani Małgosiu, nie przywiozła pani jakiegoś wachlarza, to się tak gorąco, jak ja patrzę na te...
No niestety, ja wiem, że u nas tutaj prawda taka pogoda, prawda, jak w Hiszpanii.
No tak, gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. No. Jak my naprawdę do siebie pasujemy. Pani Małgosiu, proszę Państwa, przystępujemy wobec tego do prowadzenia normalnie. Będziemy razem prowadzić ten program. To teraz, proszę Państwa, a z przyjemnością, <laughs> to teraz, proszę Państwa, dowolny, dowolny program.
Z przyjemnością. Z przyjemnością.
Dowolny, proszę bardzo.
Drodzy Państwo, okazuje się, że nasz głos jest głosem wołającego na puszczy. Pomimo naszych rozlicznych apeli, sfera budżetowa w dalszym ciągu prowadzi rozpasany i hulaszczy tryb życia. Efekty naszych apeli, jak się okazuje, są znikome, a powiem wręcz, że żadne. Żadne, drodzy Państwo. Mało tego, sfera budżetowa, tam gdzie tylko może, lansuje hulanie i rozpasanie. Pytamy, jak długo jeszcze? Kto wreszcie położy kres tego rodzaju praktykom? Mamy nadzieję, że to tak istotne dla naszego kraju pytanie nie pozostanie bez odpowiedzi.
No, czemu nikt nie gra? Grej! Proszę! Proszę!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy pan Alojzy?
W samej rzeczy ja Alojzy jestem i mój tatuś był Alojzy, i dziadziuś był Alojzy, wszystkie my Alojzy byli.
To wiemy. Panie Alojzy, ja tu przychodzę z osiedlowej inspekcji do spraw rozpasania i hulaszczego trybu życia.
Tak. Dzięki Bogu, że pan przyszedł. Dzięki Bogu, że pan tak chodzi.
Panie Alojzy, sąsiedzi pańscy donieśli nam, że pan prowadzi hulaszczy tryb życia.
Tak? Ja gruby trochę jestem w samej rzeczy.
Widzę. Panie Alojzy, pan jest emerytem, tak?
I lekarz mnie kawę gorzką przepisał.
Czy pan jest emerytem?
Jestem, dlatego zbożową mnie przepisał.
Dobrze, panie Alojzy, ile pan tu ma metrów powierzchni mieszkaniowej? To mieszkanie, panie Alojzy, ile ma metrów?
Panie kochany, kiedy będzie do renty? Ja pis...
Będzie, ale ile metrów ma to mieszkanie?
W samej rzeczy trzydzieści pięć i powiem, ta, i powiem panu, że na poczcie ja czekałem, że pan przyszedł, moją krzywdę poruszył.
I pan tutaj sam mieszka?
trzydzieści sześć mnie liczą.
Dobrze, panie Alojzy, ale pan tutaj sam mieszka, tak? A przecież na, na tej powierzchni mogłoby mieszkać przynajmniej dwudziestu emerytów.
Sam mieszkam i telewizor. Gruby jestem.
No dobrze, dziewiętnastu. Panie Alojzy, nie czułby się pan ani taki samotny, miałby pan z kim porozmawiać, co bardziej sprawny poszedłby po zakupy.
W samej rzeczy.
Panie Alojzy, jak się piętnastu wyżywi...
Bóg pana zesłał! Bóg pana zesłał!
Dobrze.
Kawki troszeczkę.
Dziękuję. Jak się piętnastu wyżywi, to i dwudziestu.
Gruby jest.
No dobrze, dziewiętnastu, panie Alojzy. Dobrze, ale mi o to chodzi, że mniej pan będzie płacił za gaz, za prąd, za wodę, jak was tu będzie więcej mieszkało.
Oto łaskawco, oto, to, to. Oto, to, to, to właśnie.
Czy ma pan jakichś kolegów, żeby tu sprowadzić?
Nie ma, gruby jestem, panie.
Dobrze, nie wszystkich, no, połowę. Panie Alojzy, to zrobimy tak.
Dobra kawa.
Panie Alojzy, ja mówię do pana.
Tak. Nie gra, nie gra.
Ja za...
Byłem, żeby zreperowali, nie gra w ogóle.
Nie gra.
Jak głośniej robiłem, my grzebali z tyłu.
Ja... Panie Alojzy, ja za dwa dni przyjdę.
Tak. Bóg pana sprowadził, Bóg pana sprowadził.
Dobrze, ja za dwa dni przyjdę i sprawdzę, czy zrobił pan wszystko tak, jak mówiłem. To jutro przyjdę.
Gruby jestem.
Do widzenia.
Przyjdź. Bóg pana sprowadził, Bóg pana sprowadził. No grejże, no!
Teatr Jednego Żartu imienia Szymona Szurmieja przedstawia.
Teatr Jednego Żartu imienia Szymona Szurmieja przedstawia.
Siedzi stary pan w domu. Żona pyta go.
Czemu siedzisz w kalesonach?
No, przecież nikt nie przyjdzie.
No to czemu siedzisz w meloniku?
No bo jak ktoś przyjdzie?
Dzień dobry. Proszę Państwa, tylko monarchia może nas uratować. Naprawdę, musimy być monarchią. Ja, podszedł do mnie taki pan na ulicy i mówi, czy pan słyszał, do mnie mówi ten pan, czy pan słyszał, że posłowie postanowili rozszerzyć swój immunitet na wykroczenia oraz na czyny dokonywane zanim zostali posła, posłami. Czy pan o tym słyszał? Ja mówię, przecież to jest zrozumiałe. Przecież my byśmy chcieli wszyscy, żeby nas reprezentowali ludzie nieskazitelni, prawda? A teraz się już nie będzie czytało w gazetach o tym, że poseł X po pijanemu jeździł samochodem albo że szmuglował papierosy. Nie będzie się o tym czytało. Mało tego, ja bym był za tym, żeby rozszerzyć ten immunitet również na czasy, kiedy już przestaną być tymi posłami. Bo czy nie będzie podejrzane, jeżeli nieskazitelny dotąd obywatel nagle zacznie popełniać przestępstwa, bo przestał być posłem? Za, zaistnieje podejrzenie, że on wcześniej nie był taki nieskazitelny. A przecież my chcemy, powtarzam, żeby nami kierowali ludzie nieskazitelni. Nie możemy dopuścić do tego, żeby poseł, czy broń Boże marszałek Sejmu w młodości był karany na przykład aresztem, czy miał dwóje z wychowania obywatelskiego. Mało tego, nie możemy dopuścić do tego, żeby poseł w, w, w młodości, powiedzmy nawet we wczesnej młodości, bardzo wczesnej młodości, był uderzony na przykład łopatką w głowę. Bo nie wiadomo, czy taka łopatka nie spowoduje jakiegoś urazu. Czasem zresztą, jak obroda, oglądam obrady naszego parlamentu, to myślę, że niektórzy posłowie tę łopatkę jednak zaliczyli w młodości. Mało tego, myślę, że trzeba również chronić matkę posła. Przecież wiadomo, że w czasie ciąży, jeżeli matka dozna jakichś wzruszeń, to się może odbić na płodzie, czyli na naszym pośle. Tylko skąd wiedzieć wcześniej, która matka urodzi posła, która ministra, a która prezydenta? Dlatego jestem za monarchią. Tam jest wszystko ustawione. Ci rodzą posłów, ci rodzą ministrów, a ci królów. Dziękuję.
Dzień dobry, koncert życzeń dla pani Marty Minkiel z Rybnika. Dziś piosenka o Rybniku.
O Rybniku będzie to piosenka, o Rybniku, stolicy Zagłębia Węglowego, o Rybniku będzie to piosenka, tam gdzie wszystko idzie ze stadionu żużlowego.
Po Rybniku będzie piosenka o Świdniku.
W programie dyżurnego satyryka kraju wita wszystkich telewidzów dyżurny zespół śpiewaczy z Myśliborza. Zaśpiewamy teraz piosenkę o Myśliborzu. O Myśliborzu jest to piosenka, o Myśliborzu jeszcze Chopina, o Myśliborzu jest to piosenka, w mieście, w którym Chopin spotkał Andersena.
Co to pan robi, panie Januszu?
Jaja z grilla.
Pan nie słyszałem, żeby...
No, no pyszne, proszę pana, to teraz to tylko to się je.
To dobre to jest? No ale czym to się różni od takich gotowanych?
A czym się różni kotlet gotowany od takiego na, z grilla?
No ale to ja nie wiem, no.
No widzi pan, trzeba raz spróbować i później mówić. Słyszał pan ten kawał o tym Kiszczaku?
Nie, polityczny.
Nie? <laughs> O, panie, ten Kiszczak, wie pan to, co to jego teraz uniewinili i co to on teraz podobno ten mecenas mówi o nim, że on wydał takie rozporządzenie, żeby Stasi było u nas w Polsce i żeby podsłuchiwać Solidarność.
No minister. No tak.
Słyszał pan, nie?
No to czytam w gazetach, proszę, nie słyszałem, a czytałem.
No widzi pan. I proszę pana, i idzie ten Kiszczak po ulicy, a, a naprzeciwko niego idzie ten Borysewicz, ten nie z Lady Pank, tylko ten poseł, co to on, co on miał kolegę ze Stasi na Politechnice.
No, no, no. Polityk.
I idą.
Ale co go pobili w Bydgoszczy wtedy?
No, nie, nie, to Rulewskiego pobili, co pan zwariował.
Aha, przepraszam, przepraszam.
I oni idą ulicą, proszę pana, długim targiem naprzeciwko siebie w Gdańsku, a nad nimi leci mewa.
W Gdańsku.
I ta mewa <laughs> patrzy na tego Kiszczaka, a, a, a on na tego Borysewicza.
No, no. <laughs>
Wie pan, żona mnie choruje, ja nie mam głowy do kawałów, wie pan, te jaja niech się upieką, bo to pyszna rzecz.
Witam Państwa serdecznie po mojej długiej nieobecności w konkursie fotograficznym. Mam nadzieję, że pan Tadeusz i pan Janusz godnie mnie zastępowali. Jednak cieszę się bardzo, że to właśnie ja będę mogła rozdać Państwu nasze nagrody. A pierwszą z nich otrzymuje pan Jan Iskra z Gliwic za zdjęcie pod tytułem Podział majątku. Otrzymuje on radioodtwarzacz samochodowy firmy Damis. Pan Marian Lewnak z Sieradza otrzymuje zestaw kaset i płyt kompaktowych ufundowany przez fonograficzną firmę Green Star.
Za zdjęcie pod tytułem Rzeźnik czy dentysta pan Tyrański z Konina otrzymuje zestaw dżemów wraz z mikserem ufundowany przez firmę Stowit z Bydgoszczy, producenta smacznych dżemów niskokalorycznych.
Dzień dobry Państwu. Witam Państwa ponownie i zapraszam do naszego konkursu pod hasłem Kto to mówi?
E, halo? Dzień dobry. Premier z tej strony. Czy ja mam przyjemność rozmawiać z byłym ministrem edukacji narodowej? Oczywiście, że ma pan tę przyjemność, panie premierze, a swoją drogą w jakiej to ważnej sprawie pan do mnie telefonuje? A, otóż, panie profesorze, chciałbym zaproponować panu stanowisko doradcy do spraw edukacji narodowej. A cóż takiego miałbym panu doradzać? Czy mógłby pan podać jakiś przykład? A na przykład, jak postąpić z ministrem wiatrem? No więc, panie premierze, nie jestem meteorologiem, trudno mi więc powiedzieć, z której strony wieje ten pański wiatr. Jedno jest pewne, że w oczy panu nie wieje na pewno, ponieważ jest pan człowiekiem, skromnie mówiąc, zamożnym.
Zadaniem dla Państwa jest odpowiedź na pytanie, kto to mówił, a nagrodą w tym konkursie jest zestaw sosów i dressingów oraz komplet urządzeń do krojenia warzyw i owoców ufundowany przez firmę Motyl. Jeśli chcieliby Państwo wziąć udział w losowaniu zmywarki do naczyń firmy Brastemp, bardzo prosimy o nadsyłanie ciekawych listów do dyżurnego satyryka kraju.
Brazylijską zmywarkę do naczyń firmy Brastemp ufundowała firma Damis.
Pani Małgosiu, czy pani dzisiaj coś pokazywała Państwu? Oczywiście ja mam na myśli zdjęcia, te fotografie.
Udało mi się przeprowadzić losowanie bez komisji społecznej.
I co, i nawet lepiej wypadło niż z komisją?
Lepiej.
I to jest, proszę Państwa, sprawiedliwość. Człowiek pracuje społecznie, pracuje i taka jest wdzięczność. Drodzy Państwo, i to oto w ten oto sposób nasz program dobiegł do szczęśliwego końca. Żegna Państwa duet, przed którym ściele się ogromna kariera. Przedstawiam Margarita Juan.
E. Juan.
Hasta mañana. Jutro też jest dzień. Hasta la vista, una cerveza, por favor, una fino, fino vino. Pa, pa, pa.